Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w mojej nowej serii. Ym, tematem będzie mniej więcej odkrywasz, poznajesz, rozumiesz. A dokładnie to jest świat wiedzy. Na, w pierwszym odcinku, że tak powiem na szybko, przeczytam Wam o... przeczytam i również powiem, że najszybszym samochodem świata nie jest jaki Bugatti Veyron, tylko... A, zaraz sami usłyszycie. Hennessey Venom G T waży tysiąc dwieście czterdzieści cztery kilogramy, <clears throat> ma karbonową karoserię i wykonany z aluminium siedmiolitrowy silnik V osiem, który dzięki dwóm sprężarkom osiąga moc aż tysiąc dwieście czterdzieści cztery konie mechaniczne, czyli więcej niż <clears throat> czyli więcej niż w Bugatti Veyronie, który to do niedawna był naj, ale ma zaledwie tysiąc dwieście koni mechanicznych i to przy wadze tysiąc osiemset osiemdziesiąt kilogramów to ten Hennessey Venom G T waży tysiąc dwieście czterdzieści cztery kilogramy, a nie tysiąc osiemset osiemdziesiąt osiem. Twórcy Venova, Venom, przepraszam, twórcy Venoma zaprosili ekspertów z Księgi Rekordów Guinnessa na lotnisko koło Houston w U S A na próbę bicia rekordu przyspieszenia od zera do trzystu kilometrów na godzinę. Nowy oficjalny rekord to zaledwie trzynaście przecinek sześćdziesiąt trzy setne sekundy. To czas, w jakim wiele obecnie produkowanych aut rozpędza się do stu kilometrów na godzinę. Więc jest moc duża, naprawdę. sto a trzysta kilometrów na godzinę to naprawdę jest... Przy okazji, setkę Venom osiąga już po dwóch przecinek siedmiu sekundach. Zaś maksymalnie potrafi mknąć w tempie czterystu czterdziestu siedmiu kilometrów na godzinę. No, powiem, że naprawdę dobre auto. O. Nie wiem, jak to widać, ale myślę, że chyba w miarę okej. O. Stylowo ładnie wygląda. Pod, coś pod y, Lotusa Evora jest zrobiony ten samochód. Coś w tym stylu. Ech. No dobra. To się z wami żegnam. I do następnego odcinka. No, to na razie. Hejas.